Dobrze, moi kochani, teraz sobie zrobimy czytanko takie ogólne, co wydarzy się w najbliższym miesiącu w Wieluniu. Co wydarzy się w najbliższym miesiącu w Wieluniu? Tak ogólnie sobie zrobimy. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. I tak, moi kochani, jeżeli chodzi o Wieluń, to powiem tak. Tutaj naprawdę częściowo wiele takich inwestycji, wiele takich spraw w części już jest poczynionych, zrobionych, ale tu jeszcze będą jakieś podpisywane kontrakty w Wieluniu. W Wieluniu lub też gdzieś dalej. Może tutaj właśnie władze Wielunia gdzieś pojadą, gdzieś coś będą jeszcze podpisywać, bo jeszcze jakieś inwestycje będą prowadzone, wiele też rozmów, spotkań i tak dalej. No i tutaj w ogóle widzę, że Wieluń tak jakby teraz w najbliższym miesiącu był bardziej taki rozwojowy w różne inwestycje, tak? Czy to w szkolnictwo, czy w sądownictwo, czy w policję. No tutaj takie te inwestycje, które i też jeżeli chodzi o szpital, to wiele takich I też odnawianie tych starszych budynków lub też coś, modernizacja i tak dalej. I może też nawet, jeżeli chodzi o szkoły, czy to coś, to jakieś i też rozpoczynanie jakichś inwestycji, to tutaj jakieś takie większe pieniążki, jakieś dotacje, coś takiego na to pójdzie. No i to nawet nie małe sumy. No to jeśli chodzi w najbliższym miesiącu o Wieluń, no to ładnie mi to tutaj wszystko wygląda. Bardziej tak, bym powiedziała, bardziej tak rozwojowo. O. Ale tutaj też bym powiedziała, że nawet może być, jeżeli chodzi o te inwestycje, to tutaj nawet może być to na szerszą skalę, czyli nawet może być coś też i za granicą, więc ładnie mi to wygląda tutaj. Nawet może jakieś interesy, biznes za granicą właśnie. I to też właśnie będą osoby, które też w jakiś sposób pomogą tutaj właśnie miejscowości Wieluń zaistnieć na rynku i w ogóle, i też tak rozwojowo, żeby to wszystko tak unowocześnić i tak dalej. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o to czytanko. Ściskam Was ciepluteńko, pa.